Możemy zaczynać? Panie Grzegorzu, jak wyglądał ten poranek? Co robiliście tam na miejscu? Jak to wyglądało?
Jak co dzień odbieraliśmy śmieci, to jest nasz obowiązek odbierania śmieci. No, to jest nasz rejon, na którym odbierałem produkty biodegradowalne bio. Robiliśmy ulicę Karwowskiego. Z ulicy Karwowskiego wjechaliśmy w ulicę Mottego. I będąc na ulicy Mottego, skończyliśmy tą ulicę, wyjeżdżając z ulicy Mottego powrotnie przez ulicę Łukaszewicza. Widzieliśmy moment, w którym panie przedszkolanki już krzyczały, a z racji, że było ciepło, miałem to okno otwarte i zadałem pytanie, co się stało, co się stało? Mówi, żgnął dziecko nożem. Ja mówię, kto, gdzie jest, nie? No i mówią, że tam biegnie, nie? No więc ja wystartowałem do niego i pobiegłem go, no i tam była, później się okazała jakaś pani policjantka, która z nim prowadziła rozmowę, bo on miał w ręce nóż i ona z nim prowadziła rozmowę. Ja go od tyłu zaszedłem i po prostu go uderzyłem w łydkę i w tym momencie on stracił równowagę, się nachylił, w momencie, w którym się nachylał, uderzyłem go jeszcze kolanem w żebro i w tym momencie on ten nóż wypuścił. Jak nóż wypuścił, ja go odtrąciłem i no i potem już ta pani policjantka na nim przysiadła, jeden z moich kolegów z brygady ładowacz też podbiegł i trzymał nogi. No i w tym momencie, jak on już jest, mówię, unieszkodliwiony, no to ja się bardziej przejąłem tym dzieckiem, bo ja widziałem to dziecko, poleciałem tam, ponieważ tam była prowadzona taka reanimacja non-stop i no i poszedłem zobaczyć, co tam jest i no i trzymałem kciuki za to dziecko, no jak widać. No nie udało się.
Jak pan podbiegł do tego dziecka? Co pan...
To nie dało żadnych znaków. Ci ratownicy już powiedzieli, że ostatnimi słowa, które powiedzieli, to nie czuć pulsu. No tak, ja już wiedziałem, że jak nie czuć pulsu, to czym to grozi, no.
Ale zanim jeszcze przyjechała karetka, pan był tam pierwszy.
I tak, cały czas tam byłem. Ja byłem i przedszkolanki przecież udzielały pomocy. Tam przecież nikt, tam wszyscy byli na tej zasadzie, jeśli chodzi o dziecko, byli skupieni. Na tym bandziorze nikt, bo ja jestem pełen po prostu zaskoczenia takiego, że tam wielu było mężczyzn, a wszyscy takie, nie wiem, no nie, żeby nie użyć takiego słowa, no tacy słabi, nie? No i ja wiem, no byli tam ludzie, którzy mieli jakieś kije czy miotły, no to jak on biegł, to wystarczyło mu jakiś ten kij tam wsadzić między nogi, już by się wywrócił. No była większa szansa, żeby go tam obezwładnić, nie? No mimo wszystko, no wyszło, że no, ja tak zareagowałem, pobiegłem, nie czuję się żadnym bohaterem. To jest obowiązek, ja kocham dzieci. No i każdy z nas chyba by tak postąpił, nie? I nikt by tego nie chciał. Mi jest przykro, że to dziecko zmarło i gdybym się znalazł w takiej sytuacji ponowny raz, to na pewno bym zareagował. Myślę, że gdybym te 10 minut wcześniej tam był, no może by do tej tragedii też może nie doszło, bo może by się nas wystraszył, no jednak troszeczkę tam jakąś, no tam masę czy posturę człowiek ma i może by to inaczej zareagował, jak on widział wokół tego przedszkolanki te dzieci płaczące, bo te dzieci strasznie płakały, te przedszkolanki też krzyczały o pomoc, no ten chłopczyk leżał i jak podnieśli koszulkę, no to widziałem, gdzie dostał pod klatkę tutaj. No i krew tak wyciekała, no nóż, który był, to był do połowy zakrwawiony. Także
Ten mężczyzna coś mówił, kiedy pan tam przyjechał? On coś krzyczał?
krzyczał, no później, nie? Ja mówię, no, błagaj Boga, żeby żył.
Bo mówię, no błagam. Bo ja no, jestem energiczny, spontaniczny człowiek i ja nigdy w życiu nikomu nie zrobiłem, w życiu nie byłem karany i ja drugiemu krzywdy nie robiłem i nie życzę sobie, żeby ktokolwiek, bo to mogło każdego z Państwa spotkać dziecko i no to jest niedobre, to jest niedobre i to trzeba potępiać.
Mówił, dlaczego to zrobił?
Nie, on nic nie mówił, on nic nie mówił i tam po prostu jak ta pani policjantka wyciągała, to on jeszcze miał drugi scyzoryk ze sobą, taki mniejszy tam scyzoryk miał, nie? Więc ten scyzoryk jeszcze miał zapalniczkę w kieszeni i tam klucze, nie? No i to mu ona wyciągła, nie wiem, żeby tam pewnie no coś tam nie zrobił jeszcze, nie? No, a ja i tak miałem to na oku cały czas, bo będąc przy tym dziecku, to powiedzmy, że to dziecko było w odległości od naszego zatrzymania, w odległości powiedzmy tam no, 20 metrów. Konkretnie zatrzymanie było na ulicy Karwowskiego 5A przy bramie, no, którą omen nie omen, no, 15 minut wcześniej sam osobiście robiłem, nie? Tam, gdzie później tego gościa przewróciłem i obezwładniłem.
Pomoc, policja, pogotowie.
Pogotowie było pierwsze, zdecydowanie było pierwsze. No czas był dosyć taki, bym powiedział, krótki, no nie byli późno. Byli, no wszyscy tam machali, żeby jak najszybciej podjechali i tam już jedna z pań przedszkolanek przy tym dziecku tam próbowała jakieś sztuczne oddechy, coś tam. Ja nie koncentrowałem się nad tym, bo ja się koncentrowałem, żeby typa zatrzymać, nie? Żeby nam nie uciekł, żeby no żeby było jak było, nie?
To dziecko było przytomne, ono jeszcze?
Nie, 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 to dziecko żywo nieprzytomne. No jak panu powiedziałem, przed chwilą, to ratownicy na zmiany prowadzili tą reanimację, był podłączony potem respirator tam też i oni go też pobudzali do tego, ale no, jak odchodziłem, bo no, obowiązki nasze czynności były takie, że no, do momentu, kiedy policja nie przyjechała pogotowie, no to byliśmy oczywiście, ale w momencie, kiedy policja była pogotowie, no to stwierdziłem, że są wszystkie służby, no to moja obecność tam już jest niepotrzebna i w ogóle nigdzie się tam nie wystawiałem, nie, że to tam dopiero ktoś tam z ludzi powiedział, że to kierowca ze śmieciarki wyleciał i go obezwładnił, nie?
Jak pan tam biegł w stronę tej policjantki i tego mężczyzny, pan widział ten nóż, to ile to trwało?
Miał, no nie, no sekundy nie, no tak, no sekundy, no tak, no sekundy, można powiedzieć sekundy, no wie pan.
Sekundy?
Lecąc powiem panu prawdę, państwu prawdę, że ja na nóż nie patrzyłem. Nie patrzyłem na ten nóż, nawet nie wiem, gdzie on był, bo nie interesowało. We mnie była taka adrenalina, że jakbym miał ten nóż, to podejrzewam, że i tak z tym nożem bym go załatwił. We mnie takie coś było, nie? Że no nie wiem, tak czasami w człowieku jest, że po prostu czy trzeba bronić dobro, to się broni dobra i ja biegnąc nie patrzyłem na nóż. Na pewno nie wracałem.
Policja szybko przyjechała?
Wie pan co, policja przyjechała pierwsza, policja przyjechała, no na zegarek nie patrzyłem, pierwsze było pierwsze pogotowie, potem przyjechała jedna policja, potem przyjechała druga policja i potem dopiero przyjechał trzeci radiowóz nieoznakowany, który tam, no omen omen, tam doleciał do niego i go tamtego, nie, przebierali. Ja tylko przekazałem ten nóż policjantowi, temu pierwszemu, który przyjechał tam, nie wiem, no policjantowi, który przyszedł. Mówię, że tu jest ten nóż, mówię, ja go tam nie dotykam, mówię, tu jest nóż pod tym i mu dałem ten nóż.
Ta reanimacja dziecka do momentu, jak go zabrano do szpitala, długo trwała, czy...
No długo, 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 no nie wiem, nie będę tam, my powiedzmy, że na pewno 40 minut to oni tam na miejscu byli, potem przyjechała straż pożarna, jeszcze obstawiła parawanami, no bo gapiów było dużo, nie, tylko nie było bohaterów do zatrzymania, ale do obserwacji było dużo ich, nie.
Mhm.
No i obstawili parawan i potem już resztę czynności była prowadzona za parawanem. Ja kątem oka, bo robiąc dalej ulicę, bo tam mieliśmy na następne punkty na ulicy Łukaszewicza, kątem oka obserwowałem tylko jaka jest reakcja, czy tego. Nie widziałem, że idą z noszami i do chłopaków krzyknąłem, mówię, pewnie będzie żył, bo jak go biorą, to będzie dobrze, nie? Liczyłem z tą nadzieją, no. Później po jakimś czasie tu dostałem z firmy wiadomość, między innymi od pani prezes, właśnie się dowiedziałem, że zabrali go, ale nie dali uratować. Zrobiło mi się bardzo przykro.
Jak pan jechał, to na szczęście pan miał otwarte okno, pan usłyszał to wołanie o pomoc, tak?
Tak. Znaczy tam, wie pan, no, tam dużo ludzi panikowało, nie? Bo panika była ogromna, tam panika była duża, tylko nie było czynów.
Mhm. A te dzieci też tam były na miejscu cały czas.
No tak, proszę pana, tego nie zapomnę. Strasznie płakały te dzieci przy murze, później przyszła pani i tam duża grupa się zebrała i te dzieci odprowadzili dalej. Słyszałem, jak pani dyrektor mówiła, że dzieci będą miały opiekę psychologiczną.
Mhm.
No i ja sam, co powiem szczerze, no roztrzęsiony byłem, no bo co, no co w takiej sytuacji można powiedzieć? Przecież tylko można tak i no, nie ma usprawiedliwienia na takie zachowanie i uważam, że no, zasługuje to najwyższy poziom potępienia, a jeśli ktoś jest, nawet jeśli tam później słyszałem w Radiu Merkury, że jeden z prawników mówił, że to już prawdopodobnie była to jakaś choroba psychiczna, no to niczego nie zwalnia z tego, żeby się ktoś nie leczył, nie? Jak jest ktoś psychiczny, no to... A
A z zachowania tego mężczyzny wskazywało coś, że on był w jakimś szale albo pod wpływem jakichś leków?
nie, on tylko krzyczał do mnie, puść mnie, puść mnie, nie? Ja mówię, że to jest niemożliwe, żebym cię puścił.
A ta policjantka go nie obezwładniała, ona z nim rozmawiała, negocjowała, tak?
Tak, no bo ona się bała podejść, no bo jak on jej tam wymachiwał, nie, no to ona się bała, nie, podejść, no a ja go od tyłu zaszedłem i mu tam w łydkę strzeliłem i jak on dostał w łydkę, no to wie pan, no takie jest podcięcie piłkarskie, jak to w naszym żargonie było zawsze. Jak ktoś tego, no to mu się robiło zakładkę na nogę, nie, no to ja go na łydkę i wtedy on przygiął, nie, jak przygiął, nie, no to strzałem kolana poszedł na żebro i jak on poszedł na żebro, to tą rękę otworzył, jak go otworzył rękę, no to nóż zaraz strzał i nóż poleciał, nawet nie patrzyłem gdzie, bo to nie interesuje. W momencie, powiem Państwu prawdę, że nóż dopiero zauważyłem, ten, który on miał w ręce, to w momencie, w którym no, on leciał.
I na ziemię, i na ziemię, potem go przytrzymaliście na ziemi.
Tak, koledzy, jeden z moich kolegów i ta pani policjantka, ona już tam przyjechali ci, ona tam tytułowała, nie? Że zatrzymała i go i no i tyle. Nie? I mi się tylko pytał policjant później, czy pan był świadkiem zdarzenia. Odpowiedziałem, że nie, ponieważ nie byłem świadkiem zdarzenia.